Sesje to jest jeden element konferencji, spotkania to jest drugi element konferencji, spotkania z partnerami to jest trzeci element konferencji. Tu się poznajemy, budujemy community. Zresztą na Cloudynie poznałem Adama.
A ja Michała.
A no właśnie. I tak pięć lat minęło, czy cztery, i teraz robimy konferencję.
Otóż to.
I to jest bardzo ważne, że tacy ludzie jak oni, plus tacy ludzie jak my, z siwym włosem, pomagamy zorganizować tą konferencję, bo wierzymy, że właśnie wtedy będziecie mieli okazję posłuchać nie tylko o tym, jak te chmury działają, ale też co w nich może działa troszeczkę słabiej, jak nie wpaść w te trudności związane z deploymentem, jak wdrażać takie chmury w organizacji, jak budować własne produkty. To są bardzo ważne rzeczy, szczególnie jeżeli jesteście na początku drogi, w środku tej drogi, nieważne gdzie, to tutaj...
Czy musicie nagle skręcić?
O właśnie.
I generalnie to jest... E, uczmy się na czyichś błędach. Tu są ludzie, którzy nie boją się o nich mówić, którzy chcą się nimi podzielić.
Tak jest. I takie dyskusje to są właśnie dyskusje na Cloudynę.
Właśnie. Networking, spotkanie face to face z ekspertami. Można usiąść, przysiąść, pogadać. To jest społeczność. My mówimy tutaj szczerze, jak, jak sobie z tym cloudem radzić na co dzień.
Tak. I właśnie, a propos społeczności. Słuchajcie, to nie jest miejsce jednej czy drugiej społeczności na Śląsku czy w Warszawie. Nie, tu się spotykają zarówno społeczności skupione wokół Azure'a, A W S-a, Alibaby, Google'a czy innych chmur, albo też inne społeczności programistów, administratorów, DevOpsów, dyrektorów I T, którzy chcą w jednym miejscu właśnie się tymi doświadczeniami wymienić i dlatego właśnie wierzymy, że dzięki tej społecznościowej naturze wydarzenia będzie to właśnie fajna okazja wymienić się doświadczeniami, swoimi pomysłami i spotkać problemami, i spotkać właśnie ludzi, którzy myślą w podobny sposób jak wy.
Problemami
Dlatego zapraszamy, prawda?
i czekamy.
Czekamy. trzynastego listopada w Katowicach w M C K.
To pada w Katowicach. A ty mi powiedz, jaki jest najlepszy cloud na świecie?
Alibaba.
Dobre.
Dobre?
Dobre. I tego się dowiesz na Cloudynie.